Dzień dobry, nazywam się Weronika Teplicka. Mam przyjemność powitać wszystkie osoby w przestrzeni wirtualnej Bałtyckiej Galerii Sztuki Współczesnej w Słupsku i przedstawić Anię Pabiś, artystkę wizualną, performerkę, uczestniczkę programu rezydencji artystycznych, które realizujemy w Centrum Aktywności Twórczej w Ustce.
Cześć Weronika, witam wszystkich.
W 2018 byłaś już na rezydencji artystycznej w Centrum Aktywności Twórczej, realizując projekt związany z Teatrem Tańca Buto i realizowałaś film Feniks. I proszę, opowiedz nam o tym projekcie.
W Ustce byłam, jak miałam 11 lat, w 1995 roku i mam z tym miejscem bardzo dużo miłych wspomnień i postanowiłam, że zajmę się tematem wspomnień. Wydawałoby się, że wspomnienia kojarzone są tylko i wyłącznie z fotografią, z płaskim obrazem. Moim zdaniem i z mojego punktu widzenia wspomnienie ma bardzo wiele warstw i w związku z tym chciałam moich kilka wspomnień z 1995 roku spróbować przedstawić, wyrazić za pomocą performance'u oraz za pomocą filmu. Performance był rezultatem warsztatów z mieszkańcami Ustki, do których zgłosiły się trzy dziewczyny w podobnym wieku co ja i które przychodziły co tydzień na 3-godzinny trening, w czasie którego nie tylko poznawały tajniki tańca buto, ale również dzieliły się wspomnieniami z 1995 roku. Oprócz tego postrzegam wspomnienie nie tylko z punktu widzenia bardzo osobistego, czyli jak na przykład ze zdjęcia, czy z wspomnień dźwięków, czy zapachów. Uważam, że wspomnienie ma również swoje miejsce w kontekście społeczno-politycznym. Więc oprócz teatru tańca chciałam również przypomnieć sobie, czy na nowo poznać sytuację społeczno-polityczną w Polsce w tamtych czasach, co pozwoliło mi na spotkanie z wieloma mieszkańcami z Ustki, którzy po prostu porozmawiali ze mną, co pamiętają z tamtego czasu. Spędziłam również <laughs> kilka godzin, jeśli nie kilkanaście, na przeglądaniu starych filmów z 1995 roku, czy słuchając starej muzyki. A więc w rezultacie powstał performance powarsztatowy zatytułowany Tunel Czasu oraz film Lipiec 95, który jest częścią filmu Feniks.
Obecnie realizujesz projekt Czas spichlerza, który nawiązuje do historii budynku, w którym mieści się Centrum Aktywności Twórczej, do tej historii przedwojennej, ale również historii powojennej. I proszę, opowiedz nam też o tym projekcie oraz o mediach, których będziesz używała.
Projekt ten jest jak najbardziej związany z rezydencją w 2018 roku, ponieważ po warsztatach z mieszkańcami Ustki oraz po performansie Tunel Czasu jedna z uczestniczek opowiedziała mi o obrazie, który jej się pojawił, a mianowicie, że w miejscu, w którym był performance, prawdopodobnie ktoś z jej krewnych miał wystawę rzeźby. Zobaczyłam bardzo wyraźnie ten obraz przed oczami i jak wróciłam do domu, zaczęłam się zastanawiać, czy przeglądać, czytać, tak co tutaj było w spichlerzu przed Centrum Aktywności Twórczej. Doszukałam się bardzo wielu ciekawych informacji, których na razie nie zdradzę, ponieważ <laughs> chciałabym to przedstawić dopiero na końcu rezydencji. Ale doszukując się tych informacji, uświadomiłam sobie, że tematem głównym tej rezydencji jest pamięć kolektywna. Czyli jak społeczeństwo w tym momencie Ustka, jak również osoby, które działały w tym budynku, pamiętają to miejsce i działalność. Jeśli chodzi o media, z których korzystam, to postanowiłam, że będę eksperymentowała z bardzo wieloma różnymi technikami, więc zajęłam się jak najbardziej, wydaje mi się, interesującym medium, żeby pokazać taką wielowarstwowość, czyli kolażem. Oprócz tego również trenuję tutaj taniec buto, który przechodzi do różnych miejsc w przestrzeni KAT, czyli na przykład na schodach, w sali wystawowej <laughs> czy w kuchni, czyli próbuję poczuć to miejsce ciałem. Oprócz tego chciałabym również posłużyć się fotografią analogową, czyli również starymi zdjęciami swoimi, doszukując się może jakiejś paraleli, może czegoś analogowego do czasu spichlerza. Jak również będę robiła filmy, krótkie wideo, które mam nadzieję połączyć w jedną całość. No i chciałabym również w czasie rezydencji podzielić się w pewnym punkcie procesu twórczego już jakby rezultatami, czyli swoimi przemyśleniami w postaci performance'u zatytułowanego To, tu, to.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Będzie też okazja dla młodzieży spotkania się z artystką podczas warsztatów, które będą w czasie ferii. 21 i 22 luty, również w Centrum Aktywności Twórczej. Zapraszamy.
Zapraszamy.